I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Polećmy waszą rodzinę, cały wasz dom modlitwy. Polecamy Matce Najświętszej, ale szczególnie świętemu Ojcu Szarbelowi. W ten szczególny dzień, kiedy patrzymy na Niepokalaną, Matkę Bożą, którą tak święty Charbel ukochał, jej zawierzyć chcemy nasze życie. Allora preghiamo in questa casa di preghiera proprio adesso, per tante case di preghiera in Italia anche, in Polonia, e proprio per questo giorno così tanto importante, la solennità dell'Immacolata. E San Charbel tanto, tanto era innamorato a Maria. E affidiamo tutto a lei. Voi che l'avete, se sei stata in Italia, diciamo una parte in italiano, Ave Maria.
Ave Ave, piena di grazia, Signore è con te.
Ave Maria, piena,
Tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto sei Gesù.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Teraz wezmę ojca Charbela tutaj. Odwróćcie się. Który to jest, moi drodzy, jesteśmy w domu modlitwy, jadąc na tę rekolekcję trzysta, Dom modlitwy trzysta sześćdziesiąt sześć.
sześćdziesiąt sześć.
Allora, adesso camminando verso la parrocchia dove saranno, sarà ritiro spirituale, mi sono fermato in una casa di preghiera trecentosessantasei.
Sei.
Krystyna oraz Paweł, małżonkowie, prawie dwadzieścia pięć lat małżeństwa, mający troje dzieci, zechcieli również należy wejść do naszej wspólnoty. Dla mnie jest radością, ponieważ Krystynę znam od wielu lat, osiemnaście lat temu, czy nawet prawie dziewiętnaście poznaliśmy się i nikt by nie przypuszczał, ani ona, ani ja nie znaliśmy świętego Charbela. Mogłem tutaj być, w tej parafii, w tej parafii Lubcza, koło Tarnowa. Jeszcze był tu świętej pamięci ksiądz Gawor, Józef Gawor.
Józef Gawor.
Wspominamy księdza Józefa Prałata i za niego się modlimy. Allora, carissimi, sono in questa casa perché eh, Cristina eh, conosce italiano, parla in italiano, perché tanti anni eh, andava a lavorare in Italia, ma ci siamo conosciuti diciannove quasi anni fa. Ma neanche lei, neanche io conoscevamo San Charbel, ma oggi conosciamo. E poi diverse volte sono venuto qui a Lubcza Anche predicare. Era un parroco, Monsignor Gawor Giuseppe, che è già defunto e fra poco vado anche nel cimitero a pregare per lui. E oggi questo nostro incontro è loro casa di preghiera. Loro ce l'hanno tre figli, sono già quasi venticinque anni eh, sposati, ma affidiamo anche questo parroco che è già defunto, Józef Gawor. Módlmy się więc za księdza Józefa Gawora i zmarłych tutaj w tej parafii, którzy spoczywają na tym cmentarzu. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Eterno riposo, wieczne odpoczywanie racz mu dać Panie, a światłość wiekuista niechaj mu świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Boże, Boże Wszechmogący, pobłogosław ten dom modlitwy, was tutaj, którzy tworzycie wspólnie tę piękną rodzinę. Błogosław tym, którzy tu przychodzą. Niech was Matka Najświętsza bierze pod swój macierzyński płaszcz. Benedici questa casa di preghiera che qui pregano, e Maria che vi prende sempre sotto il suo manto di protezione. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Święty Charbelu, módl się za nami. San Charbel prega per noi. Ile spotykacie się tutaj? Ile w każdej niedzieli?
W każdą sobotę.
W każdą sobotę.
Sobotę.
E, na modlitwie. I córka studiuje, ona też nie, Paulina.
tak, tak, Każdej soboty.
A więc zaraz tą Paulinę, ona teraz filmuje Paulina, więc pokażemy ją. Allora ogni sabato hanno un incontro di preghiera insieme anche con la figlia studentessa, ehm, eh, diciamo nell'università, eh, è lei che adesso sta riprendendo il nostro incontro. Jakie słowa mamy? Święto Matki Bożej Niepokalanej, Adwent, przygotowanie do świąt. Jakie życzenia? Powiedz po polsku i w języku włoskim, jeśli możesz, to bardzo miło. Allora io ho chiesto come augurio vogliono esprimere a nostre case di San Charbel in tutta Europa, in, anche per l'Italia. Eh, vediamo se si ricorda un po' italiano, anche dire auguri in italiano.
In italiano.
E polacco. Po polsku.
Prima è polacco o italiano?
Po polsku najpierw.
Po polsku. Chcę wszystkim życzyć, jutro jest Matki Boskiej. O Boże, ciężko mi jest powiedzieć, nie wiem.
Życzyć wiary głębszej
Wiary, głębszej wiary, miłości w rodzinach, przebaczenia, ufności, że Bóg jest, że jest między nami, Matka Przenajświętsza Maryja.
w rodzinach i przebaczenia, to jest chyba. I przychodzi nam z pomocą, to jest najważniejsze. Ile budowaliście ten dom, wiele problemów też i wszystko dało się, bo mieliśmy, bo jesteście mocni wiarą. Naprawdę yy, wiem, jak wiele się modlą, jak bardzo zaufali Panu Bogu w trudnych chwilach.
No.
Dlatego to ważne. In italiano? Voglio augurarvi.
Voglio augurare tutti che stanno bene, non, non lo so, mi sono dimenticata di tutto.
Eh, a więc mówi, że allora lei dice, mi sono dimenticata, ma lei dice che vuole augurare tutto bene, ma quella festa di Maria molto importante, di avere fede più profonda, di avere l'amore, perdono, quello è importante.
Sono stressata.
Avevano la costruzione della casa, di tanti problemi, ma sono riusciti a tutto fare grazie al Signore e Maria. Niech Bóg błogosławi wasze małżeństwo.
Esatto.
Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo benedico loro matrimonio. Pregate per loro, per loro figli, módlcie się też za nich i za ich dzieci. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków.
Sia lodato Gesù Cristo, sempre sia lodato.
Sempre saldato.
Bene.